Trener Mateusz Krokosz po meczu drugiej drużyny Okocimskiego Brzesko z Orłem Cikowice. Trenerze, jak trener podsumuje ten mecz, bo w sumie dwie różne połowy, tak? Pierwsza troszkę nie, nie wchodziło nam to, co, co chcieliśmy chyba grać.
Tak, zdecydowanie, tak jak Pan wspomniał, dwie różne połowy. Wyszliśmy, nie wiem, czy przestraszeni po tej, po tej przerwie zimowej. Może mieliśmy problem z adaptacją z murawą. Tak naprawdę nic nie funkcjonowało w pierwszej połowie. Dokonaliśmy czterech zmian w przerwie. Myślę, że druga połowa dużo lepsza. Mimo to, mimo to, że wygraliśmy ten mecz, przepchnęliśmy to zwycięstwo. No nie jesteśmy zadowoleni, chcemy więcej, chcemy grać lepiej, chcemy wygrywać wyżej i rozwijać się indywidualnie, jak i drużyna, zarówno indywidualnie, jak i drużynowo. Na pewno chcemy wymagać od siebie więcej.
No dzisiaj trochę też szczęście w tej pierwszej połowie nam pomogło, bo y, praktycznie, jeżeli dobrze liczę, to, to Orzeł miał trzy dosyć poważne sytuacje i trzeba przyznać, że bramkarz też swoje wybronił dzisiaj.
Tak, zdecydowanie tutaj ukłony dla Bartka. E, uratował nam czyste konto, uratował ten mecz. E, no i tak jak Pan wspomniał, e, dobrze, powiedziałem to samo w przerwie chłopakom, że e, tylko szczęście nas uratowało, dwie, trzy bramki, moglibyśmy śmiało przegrywać e, do przerwy dwa trzy zero. Nic by się nie stało.
Dziękuję trenerze.
Dziękuję.